Dzień dobry, pasy, nie bez powodu znajdujemy się pod oficjalnym sklepem Cracovii, ponieważ ten sklep przechodzi wielką metamorfozę, którą zobaczycie na tym vlogu. Jest z nami Andrzej, który zna ten sklep od podszewki i powie nam, co tutaj tak właściwie się zmieni.
Stara gablota zostanie zastąpiona nową. Dwa stanowiska kasowe, które na pewno ułatwią Wam zakupy w oficjalnym sklepie Cracovii. Wejście do oficjalnego sklepu Cracovii również się zmieni. Nie chcemy tutaj zdradzać za wiele szczegółów, ale na pewno się o tym dowiecie. Półki, na których prezentujemy gadżety Cracovii oraz szaliki, również zyskają nowe życie.
Także koniecznie oglądajcie vlog do końca, a ja wracam do Was jutro, żeby pokazać Wam, jak te zmiany w ogóle zachodzą. Czwartek, 30 stycznia i ja jestem w drodze, aby pokazać Wam, jak przebiega remont, ponieważ dzisiaj w zasadzie jest taki zasadniczy pierwszy dzień, kiedy coś się dzieje. Już jak widzicie, są zmiany.
Wczoraj ekipa skończyła nam pierwszy etap modernizacji sklepu. Koszulki meczowe oraz szaliki znalazły swoje nowe miejsce. Gadżety również są w nowej gablocie, oświetlone jeszcze bardziej niż poprzednio. Natomiast sekcję lifestyle znajdziemy w tym miejscu. Zapraszamy na zakupy. Ale to nie koniec. Czekają nas jeszcze dwa etapy modernizacji. Koniecznie oglądajcie vloga do końca. Nasza metamorfoza dobiegła końca. Chodźcie zobaczyć jej efekty. Nie zapomnijcie nas odwiedzić dzisiaj podczas spotkania z piłkarzami lub podczas sobotniego meczu z Radomiakiem. Do zobaczenia!